Witajcie wodniki w czytaniu na wiosnę dwa tysiące dwudziestego roku. Wchodzicie w tą wiosnę w, w taką energią poukładania sobie wszystkiego. Czyli jeżeli jesteście już w stałych związkach, no to już jakby macie wszystko ogarnięte, czy stała praca, wszystko wiadomo, o co chodzi, ja coś robię, coś mi dają, ja się odwdzięczam i znowu jest jakaś taka równowaga w, w tym moim życiu, idę do pracy, pracuję i tak od dnia do dnia. Aż tu nagle przychodzi to, co przychodzi. Koronka nad nami się rozpościera i zostajecie jakby odizolowani w swoim świecie. Musicie przestać tak działać, jak kiedyś działaliście. Jest to niby, niby chcecie widzieć w tym jakąś dla siebie możliwość, a to zajmę się tym, czym się dotychczas nie zajmowałem, a tam zrobię w domu to i tamto, co od dawna nie robiłem, jakieś takie małe, małe rzeczy, a to zbiję skrzynkę, a to zreperuję kontakt, takie małe drobnostki. I już chcecie to wszystko, ten swój świat ogarnąć, ale tak naprawdę to bycie takim człowiekiem bez takiego porywu serca, tak jak kiedyś był, to was nie zadowala. Bo niby jest wszystko poukładane, wszystko wiadomo, gdzie leży. Tak jak w tej bibliotece te książki na półce, wiadomo, gdzie są, jakie i w jakiej kolejności, ale ile razy można patrzeć na te same książki równo grzbietami poukładane. Tu tak jakby w tym całym porządku, w tej całej regularności zgubiło się gdzieś wasze uczucie. I proszę bardzo, pojawia się nagle uczucie, bo ktoś z waszej przeszłości zjawia się jak meteor. Nagle zaczynacie z nim gaworzyć, może na łączach internetowych, jest naprawdę słodko. Gadacie do siebie i gadacie, odżywa to wszystko, co było między wami. Tylko jest problem, bo ta emocja, która narasta, nie ma ujścia, jesteście zamknięci. Nie możesz wsiąść w samochód i polecieć gdzieś tam, gdzieś tam, spotkać się i bardziej żywiołowo przeżyć tą znajomość, bo po prostu nie możecie. Za to siedzisz w domu, też jest słodko, Masz obok siebie osobę, która cię kocha, jesteś bezpieczny, nawet jest fajnie i już myślisz, o tak, ten moment, kiedy tak naprawdę byłem sam w środku, w sobie, tak się męczyłem, dręczyłem, właśnie mija. Staracie się ograniczyć do swojego świata, jesteście dalej bardzo mili i dla wszystkich, oczywiście, no ale to naprawdę pojawiła się osoba, której w tym związku nie powinno być, ta dodatkowa osoba. I teraz tak, co zrobić? Czy iść w jedną stronę, czy iść w drugą stronę? Dlatego, bo to ograniczenie, które nagle w środku w człowieku wyrosło, bo jestem w pewien sposób do swojej, do swojej partnerki, czy do tej osoby, która się zjawiła, w pewien sposób ograniczony. Czegoś tam nie mogę, albo coś zrobiłem, czego nie powinienem robić, albo tak po prostu nie można. No i co? I myślicie nad tym głęboko, co zrobić. I znowu jesteście sami z sobą, bo jesteście między jedną osobą, osobą a drugą. A w takim rozkroku, za przeproszeniem, długo nie można stać, bo trzeba zrobić jakiś krok do przodu. A jeżeli się stoi nad jedną i nad drugą, to tego kroku zrobić nie można. I wy w pewnym momencie wybierzecie. Po prostu pójdziecie za tym, co mówi wasze serce. Po prostu zaczniecie kochać tak naprawdę. Życzę mądrych wyborów. Powodzenia.